W imieniu firmy Duxon, wyłącznego dystrybutora Roda Hutchinsona na Polskę, witam na edycji zawodów w Chorwacji, Tournament 2015 Croatia. Przede wszystkim są to zawody rzutowe, czyli nęcimy i łowimy tylko i wyłącznie z rzutu. Możecie używać metody, możecie podnosić zestawy maksymalnie do 50 cm od dna, od ciężarka. Nie wolno łowić na zigrigi, czyli żadne 100-150 cm nie wchodzi tutaj w grę.
Przechodzimy do zakończenia zawodów. Jak tak patrzę na was, to jednego żony wam będą zazdrościć, jak wrócicie do domu. <laughs> Tego solarium naturalnego. Pogoda sprzyjała, temperatura wysoka, ryby również. Została złowiona ponad tona ryby. No niestety nie udało się złowić tej trzydziestki, ale niewiele, niewiele brakowało, było blisko. Także z mojej strony dziękuję wszystkim za udział w tych zawodach. Dziękuję przede wszystkim za dobre zachowanie tutaj, bo gospodarze są tutaj zadowoleni z nas.
Tak, jeszcze za dobre podejście do ryb też.
Troszeczkę się obawiali się, no różne rzeczy o Polakach słyszeli, ale jak obaliliśmy ten mit tutaj, zapraszają nas za rok.
Tutaj team Pinoczcy Łukasz, Walotek Łukasz. <laughs> Złowili tą najmniejszą
Także nagroda za Small Fisha. Proszę, statuetka dla Was i zestaw przynęt. Gratuluję najmniejszej złowionej ryby. Ile miała?
Kilo 75.
Kilo 75. <laughs> To jest dla Was.
Tak, to jest.
Od najmniejszego lecimy do największego. Także do Big Fisha.
Tą rybę był karp 2804, złowiony przez Roberta Muszaka.
Robert na co dzień jest w teamie Nesha, także występuje gościnnie na tych zawodach.
Tak. Tutaj będziesz miał okazję ważyć sobie.
Tak, te największe jest to worek, który pozwoli ci zważyć tą 30 nawet.
Jest dobrze przetestowany przez to.
Także gratuluję ci naprawdę, dziękuję za udział w tych zawodach.
Dzięki.
Proszę. Kto szóste miejsce zajął?
Szóste miejsce, waga złowionych ryb 56,62. To jest Igor Rasic i Manuel Papaparic.
Please go, please go. Eugen Team Österreich.
Congratulations.
<laughs> Congratulations. To jest pakiet. O, pakiet. Proszę tutaj pakiet do ręki, zdjęcie, foto. O, tak.
So much.
Piąte miejsce, suma złowionych ryb 58, suma trzech największych złowionych ryb 58,16. Tutaj Wingrad UZH, Igor Dolinicz, Roman Pogorilik. Gratulacje. Obana. Macie po śpiworze. I tutaj największe złowione ryby była to 20,45, 19,09, 18,62.
Przechodzimy do miejsca czwartego, czyli
Czwartego. Tutaj suma trzech największych ryb 60,26 kg dla Roberta Muszaka i Andrzeja Krawczyka. Złowili oni rybę 28,04, 18,34 i 13,66 kg.
gratuluję jeszcze raz. Tak, śpiwory dla Was i jeszcze narzuty
Na śpiwory.
na śpiwory. Tak jest. Przechodzimy do tych najbardziej wartościowych nagród. Za trzecie miejsce
Dla każdego z
dla każdego z zawodników są ufundowane wakacje w Chorwacji. Jest to pobyt dla dwuosobowej rodziny o wartości 420 euro dla jednej osoby.
siedmiodniowy. Każdy z zawodników o takiej wartości otrzymuje taką nagrodę.
Tak jest.
Czyli
Może zabrać swoją drugą połówkę i przyjechać skromnie do mojego pensjonatu, także zapraszam. To jest za trzecie miejsce.
Pinocy Łukasz i Walotek Łukasz. Łączna waga ryb 63,53 kg.
Brawo.
Złapali oni 3 ryby ponad 20 kg.
Przechodzimy do drugiego miejsca. Chciałbym tylko dodać, że różnica pomiędzy drugim miejscem a pierwszym była naprawdę niewielka, bo tylko 3 kg.
Niecała.
Wspomnę tutaj, że to była formuła Big Fisha, czyli trzech największych złowionych ryb. Braliśmy pod uwagę tą wagę trzech największych ryb.
Tutaj również 3 dwudziestki,
Również 3 dwudziestki są tutaj złowione.
ponad 20, bo 23,62, 22,63 i 20,28 kg.
Dokładnie. Także walka była do samego końca. Chłopaki nawet prowadzili w pewnego dnia. Niestety <laughs> stanowisko numer 8 dołowiło większą dwudziestkę, czwartą i spadli na drugie miejsce.
8 tutaj.
To jest Dawid Patlewicz i
Michał Bielakow.
gratuluję Carp Shop Team, miejsce drugie.
Patrz do kamery. Miejsce pierwsze. Dwie nagrody o wartości 1260 euro. Dla jednej 1260 i dla drugiej osoby. Także 2 tygodnie w pensjonacie na Istrii dla czteroosobowej rodziny jako nagroda główna dla...
Tutaj Team Akwakultura, Pawlo Matwiejenko, Denis Filipow, łączna waga ryb 69,17 kg. Największe ryby 25,59, 23,04, 20,54.
Gratulacje.
It's voucher for 2 weeks holidays for 4 person. Congratulations. So for you, 4 person, and you can go with your family.
Brawa jeszcze raz dla nich.
Чиста вода і глибина велика, і це дає можливість рибі дуже сильною бути. Вона дуже сильна тут, набагато сильніша, ніж і великі карпи. Да. Змагання, да, були нормально, трошки інші, ніж змагання там в Україні і в інших країнах. Якось перший раз фотографувалися з табличкою, вже нема судді, нема протокола. Так, табличка, фото, і це дає можливість дивитися фотографію і знати чітко, що в кого яка риба, потім перевірити. Так? Ну, я думаю, це для цього.
Często i bardzo daleko, jeśli chodzi o nęcenie. Codziennie wstawaliśmy o 5 rano, żeby zacząć nęcić. Do 10 grubo nęcone było i od 10 zaczynały się brania. Jeśli właśnie chodzi o organizację, jak dla mnie numer 1 na zawodach, na których byłem.
Życiówki zrobiliśmy swoje.
To tutaj jest jakby otoczka ta tutaj, co nam dała ta woda, tak? No, woda jest naprawdę piękna, 40 hektarów ponad, 40 ton ryby, z tego co mówią miejscowi, 120. No, na tej imprezie zostało złowionych 15. No, uważamy, że raz, że impreza udana, organizacyjnie dopięta na ostatni guzik, do tego rekordy życiowe, czego chcieć więcej.
Najlepsza wyprawa.
Najlepsza wyprawa, jak najwięcej takich imprez. Piszemy się na pewno za rok.